Franz Kafka. Stara karta. Przekład Anna Wołkowicz. Dzień dobry. Dziś konfitura o smaku surowego mięsa. Ale zanim, uwaga wstępna. Nagranie zawiera osobiste odczytanie utworu oraz kilka uwag z jego orbit. Zachęcam do uprzedniego zapoznania się z tekstem. Czy słuchanie uwag o tekście nieznanym może być interesujące? Nie wiem. Tylko uprzedzam. Ale do rzeczy. Krótką prozę Franza Kafki pod tytułem Stara karta odczytywać będę za numerem literatury na świecie z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego, podobnie jak umieszczony w poprzednim odcinku. Króciutki tekst Nowy adwokat. Tekst opisuje nadejście najeźdźców z północy i upadek państwa. Zaczyna się zdaniem. Zdaje się, że w obronie naszej ojczyzny wielu spraw zaniedbano. Nie martwiliśmy się tym dotychczas, zajęci swoją pracą. Wydarzenia ostatniego okresu napełniają nas jednak troską. Słowo troska jest tutaj wyjątkowo ostrożne, ponieważ to, co znajdujemy w następnych akapitach, jest bardziej przerażające i opisuje powolny rozkład całego państwa, którego przyczynę w zasadzie trudno wskazać, nie wiadomo kiedy to się zaczęło. Zdaje się, że przyczyną tej sytuacji jest przybycie najeźdźców z północy, będę ich również tu nazywał barbarzyńcami, ponieważ ich zachowanie jednoznacznie na to wskazuje. Co ich cechuje? Koczują pod gołym niebem, bowiem mają wstręt do domów mieszkalnych. Zajmują się ostrzeniem mieczy, przycinaniem strzał, ujeżdżaniem koni. Żywią się surowym mięsem. Nie sposób się z nimi porozumieć w żadnym języku, ani w tym, w którym mówiono w tym państwie, ani w języku migowym. Nie nawiązują kontaktu, zachowują się niemal jak zwierzęta. Mimowolnie i bez oporu zajmują się również grabieżą, na co pozwalają im mieszkańcy. Cytuję. Czego im trzeba, biorą. Nie można powiedzieć, by używali przemocy. Nim po coś sięgną, usuwamy się na bok, wszystko im odstępując. I tak mieszkańcy się cieszą, że nie mają aż tak źle jak sąsiedzi, którym zabierają jeszcze więcej. Więc pocieszają się tym, że pomimo tego, że są grabieni, inni mają jeszcze gorzej. Co się dzieje w tym czasie z państwem? Otóż z cichego, zawsze skrupulatnie wysprzątanego placu zrobili istną stajnię. Próbujemy, co prawda, wybiegać ze sklepów i uprzątać przynajmniej najgorsze brudy, ale zdarza się to coraz rzadziej. Jest to bowiem wysiłek daremny, grożący nadto stratowaniem przez dzikie konie lub zranieniem batem. A co w tym czasie robią, nie wiem, wojskowi, jakieś służby militarne w tym państwie? Otóż zamknęły się w pałacu. Niegdyś chętnie wymaszerowywały w defiladach i pokazywały swoją siłę. Ale odkąd nadeszli barbarzyńcy, najeźdźcy z północy, Wszyscy zbrojni pochowali się w zamku razem z cesarzem, który spędza czas w wewnętrznych częściach swojej rezydencji, nie zbliżając się nawet do części zewnętrznych, żeby przyjrzeć się temu, co się dzieje w państwie. Motyw barbarzyńców, którzy przyjdą gdzieś z ziem zewnętrznych i zniszczą nasze państwo, jest dosyć częsty w literaturze i na potrzeby tego nagrania wspomnę o dwóch takich tekstach. Oba pod tytułem Czekając na barbarzyńców. Jednym z nich jest wiersz Konstandinosa Kawafisa Czekając na barbarzyńców, a drugim powieść Johna Maxwella Coetzee, również Czekając na barbarzyńców. Co łączy te dwa teksty o tym samym tytule? Otóż sytuacja, gdzie barbarzyńcy w zasadzie się nie pojawiają. Są o nich wzmianki, że mają przyjść, ale najważniejszy jest stan oczekiwania i to, co on mówi o państwie i ludziach w nim. U Kafki przeciwnie, mamy już sytuację, kiedy ci barbarzyńcy przyszli. Dlatego najpierw chciałbym się skupić na opisie pewnego stanu przed przybyciem, ponieważ uważam, że stanowi on ważne dopełnienie tekstu Kafki. Wiersz Kawafisa zbudowany jest z wielu podobnych fragmentów, przytoczę jeden. Skąd dziś w Senacie taka bezczynność? Czemuż senatorowie siedzą, praw nie stanowią? Bo dziś mają przyjść barbarzyńcy, na cóż teraz komu prawa senatorów? Gdy przyjdą barbarzyńcy, ustanowią prawa. W podobnym tonie jest jeszcze kilka następnych fraz, gdzie dowiadujemy się, że elity kraju zaczynają się zdobić w złoto i klejnoty, ponieważ takie rzeczy robią wrażenie na barbarzyńcach, a z kolei z drugiej strony retorzy, więc intelektualiści, nie przychodzą, ustępują pola, ponieważ barbarzyńców nie interesują ich mowy i słowne popisy. Wiersz kończy się jednak sytuacją niespodziewaną, ponieważ barbarzyńcy nie przychodzą. A szkoda, ponieważ byli bardzo wygodni, stanowili znakomitą wymówkę dla nic nie robienia, bo po co coś zmieniać, skoro zaraz mają przyjść barbarzyńcy? Po co się starać, skoro zaraz oni przyjdą i wszystko zniszczą? Podobnie jak u Kafki z tym sprzątaniem placu. Po co sprzątać plac, który kiedyś był utrzymywany? Barbarzyńcy i tak tego nie uszanują, a przy okazji może się jeszcze jakaś krzywda stać, można dostać batem bądź zostać stratowany. U Coetzeego sytuacja jest podobna. Tu również barbarzyńcy stanowią wymówkę, ale dla zaprowadzenia rządów terroru, ponieważ należy zastosować uderzenie wyprzedzające, tłumacząc, że tylko rządami terroru ochronimy się przed jeszcze większym barbarzyństwem, jeszcze większym terrorem, który mogą zgotować nam barbarzyńcy. To, na co chciałbym zwrócić uwagę, to pewne podobieństwo pomiędzy wierszem Kawafisa a tekstem Coetzeego. Otóż i tu, i tu barbarzyńcy stanowią znakomite wytłumaczenie dla uwiądu państwa, jego apatii, atrofii jego instytucji. To, czy jest to zagrożenie realne, nie ma znaczenia. Jest to w zasadzie elementem struktury takiego upadającego ustroju i raczej przyczyną, a nie skutkiem. Barbarzyńcy, ich przybycie jest w zasadzie wisienką na torcie, która ostatecznie musi się pojawić, skutkiem, który musi kiedyś nastąpić. Czyli problemem nie są barbarzyńcy, problemem jest państwo, które popada w stan zamroczenia, martwoty i już tylko oczekiwania na tych, którzy przyjdą i je zniszczą. No i nic dziwnego, że jednego dnia nie przychodzą, jak u Kawafisa, na koniec dnia nie przychodzą barbarzyńcy, nie przychodzą, ale potem, tak jak u Kafki, pewnego dnia najeźdźcy z północy się pojawiają i wówczas dostajemy dokładnie to, czego się obawialiśmy. Jest to jakby państwo działające w sposób samospełniającej się przepowiedni. Oczekujemy na barbarzyńców, więc jesteśmy słabi, więc kiedy oni się pojawiają, to to osłabienie tylko sprzyja ich inwazji i zaprowadzeniu ich porządków, nowej zmiany w państwie. Chciałbym zwrócić jeszcze uwagę na dwa motywy występujące w tekście. Otóż, kiedy bohater pociesza się tym, że wprawdzie zostają mu odebrane pewne jego dobra, ale i tak nie ma on najgorzej, ponieważ jego sąsiad, rzeźnik, jest w dużo trudniejszej sytuacji, ponieważ codziennie każda dostawa mięsa, którą przywozi, zostaje mu odebrana przez barbarzyńców i zjedzona. Wobec takiej sytuacji rzeźnik pewnego dnia postanowił nie przywozić mięsa, tylko przywieźć żywego wołu, skoro i tak zostanie mu on odebrany. I to był błąd, ponieważ barbarzyńcy rzucili się na niego, rozszarpując woł żywcem. Cytuję. Nigdy więcej nie wolno mu tego robić, w sensie podawać żywego zwierzęcia barbarzyńcom. Chyba z godziny leżałem przywarty do ziemi, w najdalszym kącie warsztatu pod górą ubrań, kołder i poduszek. Wszystko po to, by nie słyszeć ryków wołu opadniętego przez koczowników, którzy zębami wyszarpywali zeń kęsy ciepłego mięsa. Od dawna już było cicho, gdy wreszcie odważyłem się wyjść. Leżeli zmęczeni wokół resztek wołu, jak pijacy wokół beczki z winem. Co jest tu interesujące? Otóż mięso, oprócz zajmowanego terytorium, jest jedyną rzeczą, która łączy autochtonów z najeźdźcami. I jedni, i drudzy żywią się mięsem. Żeby mięso pozyskać, oczywiście zwierzę należy zabić. I tu pojawia się różnica, ponieważ barbarzyńcy nie mają problemu z przyglądaniem się martwemu zwierzęciu, z jego uśmierceniem i robieniem tego w wyjątkowo mało wyrafinowany sposób. Nie zwracają uwagi na cierpienie i krzyki tego rannego wołu, wszak oni powodowali to, ten ból i byli dużo bliżej tej sytuacji, a narrator nawet samych odgłosów jatki i zadawanego cierpienia nie jest w stanie znieść. Ale ta przemoc istniała wcześniej w państwie. To zwierzę było zabijane, tylko że rzeźnik przywoził już gotowe mięso, więc pewna pula przemocy była y, zachowana. Owszem, metody przypuszczalnie były inne, ale narrator nawykł do chowania tego cierpienia i nabywania po prostu gotowego mięsa już od rzeźnika. A kiedy została mu ta przemoc postawiona tuż przed domem, kiedy musiał słuchać odgłosów, jakie się z jej zadawaniem wiążą, było to dla niego nie do zniesienia. Te poduszki, którymi się zasłaniał, to mogły być faktycznie rzeczy, które tłumiły dźwięk, ale równie dobrze to mogła być cała kultura i inne bariery, które stawiamy wokół siebie, byleby tylko nie widzieć śmierci, przemocy i zabijania. Jest to też jeden z elementów upadku państwa, ponieważ przemoc dotychczas była delegowana poza granice miasta, w ukryciu dokonywano przemocy na zwierzętach. Teraz, kiedy odbywa się to publicznie, na placach, te odgłosy nie są nijak tłumione. Jest to dla mieszkańców nie do zniesienia. Ta przemoc w postaci jawnej jest przerażająca. Przerażający jest również tytuł opowiadania. Stara karta. Sprawia on wrażenie, jakbyśmy mieli tu do czynienia ze zmianą dziejową, jakbyśmy w Wielkiej Księdze Dziejów przewracali kartę. I to, co dotychczas świadczyło o państwie, teraz staje się już tylko historią, razem z mieszkańcami. A obserwujemy nadejście nowych czasów, barbarzyńców, zapisania nowej karty historii, o ile ktokolwiek jeszcze będzie ją zapisywał. Dlaczego jest to obraz przerażający? Ponieważ wyrok na nich został już wydany. W ostatnim zdaniu czytamy: Nam, rzemieślnikom i kupcom, powierzono ratunek ojczyzny. Nie dorośliśmy jednak do tego zadania. Nie chełpiliśmy się zresztą nigdy, że zdołamy mu sprostać. To nieporozumienie, które przypłacimy życiem. Doskonale zdają sobie oni sprawę, że nie przeżyją konfrontacji z barbarzyńcami. To obserwowanie ludzi, którzy wiedzą, że są już skazani, że ta historia nie skończy się dobrze, jest w tym coś przerażającego. Obserwowanie żywych ludzi, ale już z wiszącym nad nimi wyrokiem śmierci. I to nie tylko ludzi pojedynczych, ale mówimy tutaj o całym państwie skazanym na zagładę. Czy przyczyną tej zagłady może być choroba, o której wspominałem w kontekście Kawafisa i Coetzeego, czyli popadnięcie przed najazdem barbarzyńców w stan oczekiwania na barbarzyńców, a więc zamrożenia, zamroczenia państwa? Wydaje mi się, że tak i pierwsze zdanie dobrze na to wskazuje. Mianowicie pozwoliliśmy naszemu państwu, naszej ojczyźnie, wiele spraw w niej zaniedbano, nie martwiliśmy się tym dotychczas, zajęci swoją pracą. Właśnie rzemieślnicy i kupcy wykonywali tylko swoją pracę i powolne zmiany, powolna erozja państwa nie zaprzątała ich tak bardzo, bo przecież wojsko i władca byli do tego delegowani. A kiedy nadeszła godzina próby, zostali oni zamknięci w pałacu i ulegli przed barbarzyńcami.
Na zakończenie jeszcze temat, który myślę interesująco byłoby rozwinąć. U Kafki obserwujemy najazd barbarzyńców z perspektywy kupców i rzemieślników, a więc ludzi, którzy najbardziej odczuwają tą inwazję i upadek państwa. Ciekawe byłoby przyjrzenie się takiemu upadkowi z innej perspektywy, z perspektywy tych, których stać na zamknięcie się w pałacach i obserwowanie upadku z bezpiecznej pozycji. I opis taki znajdujemy w powieści Anatolija Marienhofa Cynicy, którą polecam jako zestawienie z tym utworem. To wszystko, co chciałem powiedzieć. Dziękuję.